Witam Państwa serdecznie, zapraszam na krótki komentarz. Nie mamy w tej chwili bowiem do czynienia z, z dość istotnymi zmianami na wykresach analizowanych tutaj indeksów. WIG dwadzieścia od kilku dni porusza się w rejonie strefy dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt. Generalnie krótkoterminowy obraz jakby powinien, mówiąc w cudzysłowie, faworyzować, faworyzować obóz byków, wcześniejsze zanegowanie czerwonej linii kanału trendowego, przełamanie zapory podażowej Fibonacciego, która właśnie teraz pełni rolę wsparcia. To wszystko świadczy, świadczy, można powiedzieć, na korzyść byków, jednak nie obserwujemy wzrostu presji popytowej. Co więcej, dzisiaj podaż wykazuje się większą aktywnością. W każdej chwili może zatem dojść do przełamania tej strefy, co powinno implikować ruch w kierunku dość istotnej krótkoterminowej zapory popytowej dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt dziewięć. W moim odczuciu dopiero właśnie zanegowanie tej strefy no, w jakimś stopniu unieważniłoby tą zeszłotygodniową inicjatywę byków. Nie można wykluczyć, że znalazłoby to swoje przełożenie czy też odzwierciedlenie w postaci kolejnego impulsu podażowego. Całkowity marazm również towarzyszy nam na rynku niemieckim. Dobrym obrazem, takim wizualnym obrazem jest właśnie ta strefa siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści trzy osiemdziesiąt pięć, wokół której koncentruje się w tej chwili handel na rynku niemieckim. Pierwszym, jak o czym już wspominałem w poprzednich opracowaniach, niepokojącym sygnałem obrazującym wzrost presji podażowej byłoby dopiero sforsowanie wiarygodnego węzła siedem tysięcy siedemset dwadzieścia sześćdziesiąt trzy. I podobna sytuacja na wykresie amerykańskim. Również w tej chwili notowania koncentrują się wokół ważnej według mnie niezwykle istotnej strefy oporu tysiąc pięćset pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt dziewięć. Naprawdę sporo różnych zniesień projekcji cenowych Fibonacciego koncentruje się w tym no, stosunkowo wąskim przedziale cenowym, dlatego no, jest to takie realne zagrożenie dla tego bazowego scenariusza, czyli kontynuacji ruchu wzrostowego. Tak jak sugerowałem wczoraj, pokazując również wykres dzienny S and P, mniej więcej właśnie w tym przedziale tysiąc pięćset osiemnaście dwadzieścia pięć to jest co prawda średnioterminowa zapora podażowa, która została przełamana, ale ona powinna też funkcjonować teraz jako, jako obszar wsparcia. Ten Ten przedział ma bowiem również takie swoje potwierdzenie na bazie, na bazie wykresu dziennego. Można na bazie wykresu dziennego skonstruować strefę cenową, która no bezpośrednio koresponduje właśnie z tym przedziałem tysiąc pięćset osiemnaście dwadzieścia pięć. Podsumowując, zanegowanie tej strefy w moim odczuciu byłoby już bardzo niepokojącym sygnałem, wiązałoby się także no, z powrotem indeksu poniżej tej przełamanej linii kanału. Spodziewałbym się wówczas wzrostu presji podażowej. Dziękuję bardzo.